Główną bohaterką dzisiejszej Ewangelii jest uboga wdowa. W tamtych czasach i w tamtej kulturze, jeżeli nie miała syna, to rzeczywiście jej położenie było bardzo trudne i mogła tylko i wyłącznie polegać na pomocy i wsparciu ze strony innych osób. Jakby tego było mało, to ta dzisiejsza Ewangelia mówi, że jest jakiś przeciwnik. Jest ktoś, kto występuje, działa przeciwko niej. Bliżej niezidentyfikowany, nieokreślony, ale ktoś taki jest. Dodatkowo jest sędzia, który pomimo tego, że zgodnie z prawem powinien wziąć ją w obronę, to tak nie czyni. Więc jeżeli przyjrzymy się sytuacji tej wdowy, to zobaczymy, że ona jest naprawdę dramatyczna, moglibyśmy powiedzieć jakoś tragiczna. Bo po pierwsze jest wdową, więc jeżeli nie ma syna, to jest zdana na jakąś pomoc i wsparcie innych. Jest jakiś przeciwnik i sędzia, który kompletnie nie chce wziąć ją w obronę. Ale po jakimś czasie naprzykrzania się tej wdowy temu sędziemu, okazuje się, że ten sędzia bierze w tę wdowę w obronę. I puentą tej dzisiejszej Ewangelii są słowa, które wypowiada Pan Jezus. Mówi, słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A ten niesprawiedliwy sędzia ostatecznie decyduje się wziąć ją w obronę, a Bóg czyż nie weźmie w obronę swych wybranych, tych, którzy dniem i nocą wołają do Niego. Patrząc na tę ubogą wdowę, możemy sobie pomyśleć o takiej sytuacji w naszym życiu, która jest sytuacją i bardzo trudną, i sytuacją i zmagania się z jakimiś przeciwnościami, i tak po ludzku wtedy, kiedy nie mamy znikąd pomocy. To jest dokładnie obraz tej dzisiejszej wdowy. I taka sytuacja sprawia, że po prostu możemy stracić wiarę. No bo gdzie jest Pan Bóg? Skoro tyle przeciwności, tyle trudności i znikąd pomocy. Ale Pan Jezus na końcu tej dzisiejszej Ewangelii mówi, czyż Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Bo ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam przykład tej wdowy, jej bardzo trudnego położenia, ale pokazuje nam też takie naprzykrzanie się tej wdowy temu sędziemu, który ostatecznie decyduje się wziąć ją w obronę. Więc jeżeli tak czyni ten sędzia, jeżeli ten sędzia ostatecznie bierze w obronę w tę wdowę, to czyż Bóg, Bóg tych, którzy są wybrani, Bóg tych, których zna, ostatecznie nie weźmie w obronę? Takie pytanie stawia ta dzisiejsza Ewangelia. Pytanie, które jest takim, można powiedzieć, jakimś takim sprawdzianem naszej wiary. Każe nam zobaczyć i przyjrzeć się naszej wierze nie wtedy, kiedy wszystko jest dobrze, ale wtedy, kiedy rzeczywiście spotykają nas trudności, po ludzku nie mamy znikąd pomocy. Czy rzeczywiście zachowujemy wiarę? Czy rzeczywiście wołamy do Pana Boga jak ta wdowa, która naprzykrza się temu sędziemu? I czy rzeczywiście ostatecznie mamy wiarę, że Bóg prędzej czy później przyjdzie nam z pomocą?